Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Małe światełko w tunelu. Światełkiem w tunelu są właśnie mecze Ligi Narodów. Takim światełkiem może być również promocja na Superbecie. Sześć stów aż można zgarnąć bonusu za, yy, jeśli Polacy strzelą gola. Może w ten sposób. Już tutaj tłumaczę, o co chodzi. Jest to oczywiście opcja skierowana do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, uważasz, że Polska strzeli gola w wyjazdowym meczu z Portugalią, być może ta opcja jest dla ciebie, to sobie zerknij wtedy do pierwszego komentarza pod tym filmem, bo tam będzie znajdował się link do założenia konta. Przy zakładaniu konta trzeba potwierdzić zgody marketingowe. To jest bardzo ważna kwestia, bo tylko wtedy, kiedy będziecie mieli to okienko zaznaczone, będą wlatywały wam bonusy na konto. Wszystkie, absolutnie wszystkie, już do końca świata, jeden dzień dłużej. No i można je od razu zweryfikować. Tutaj też problem z głowy, a ten proces weryfikacji no, do pięciu minut może trwa, także to jest raz, dwa, trzy. Następnym krokiem jest wpłata. Trzeba tutaj wpłacić pierwszy depozyt, minimum pięć dych. Jest się zapisanym do tej promocji. Tu od razu za wpłatę minimum pięciu dych wlatuje ekskluzywny freebet trzydzieści pięć złotych za założenie właśnie konta z naszego linku. No i pierwszy depozyt to jest jeszcze podwojenie. Jak wpłacisz sobie pięćdziesiąt, tyle samo dostaniesz w bonusie. Tutaj maksymalnie można wpłacić dwie stówy, więc jak ktoś chce polecieć sobie na maksa, wpłaca dwie stówy, dostaje tyle samo w bonusie. No i jeszcze trzydzieści pięć ziko freebeta wlatuje za wpłatę minimum pięciu dych. Kolejnym krokiem, wracamy tutaj oczywiście do promocji na mecz Portugalia-Polska. Kolejnym krokiem jest zagranie kuponu solo. Musi być to pierwszy kupon na koncie, zagrany z salda depozytowego za minimum dwa złote na to, że Polska strzeli gola. No i oczywiście, jeżeli tak się stanie, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin, ja osobiście liczę, że Polacy tutaj strzelą chociaż jedną honorową bramkę, bo tak to chyba trzeba jednak podchodzić do tego meczu. No to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin sześć stów bonusu wlatuje tutaj na twoje konto. To jest bonus oczywiście do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym jeden dziewięćdziesiąt jeden, no ale nie jest to jakoś dokręcony obrót. Jeszcze kilka lat wstecz były te obroty pięcio- czy sześciokrotne. Jak ktoś jest zainteresowany, jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i lecimy jeszcze z konkursem, zanim do naszych pięknych typów przejdziemy. Dyszka będzie do zgarnięcia oczywiście na Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Łapa w górę, subskrypcja tego kanału. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Słowenią a Norwegią. Typujecie do godziny dwudziestej czterdzieści pięć. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie. Czy bez niku gracza na Superbet? No zresztą wiecie, o co tutaj chodzi. Nie biorą udziału w zabawie. Z racji tego, że wczoraj ja z Wędkiem trafiliśmy swoje kupony, ja tutaj miałem największy kurs wczoraj trafiony, to zacznę od siebie, drugi będzie Wentek, a później już polecimy alfabetycznie. No i jest dzisiaj Euroliga, także zaglądam do tej Euroligi. Baskonia, Monaco, stawiam tutaj na zwycięstwo Monaco. No Baskonia, jakby nie patrzeć, ma krótką ławkę, no i nawet poprzednia wygrana tutaj raczej nic nie zmieni. Czy, czy oni wygrali, czy ja mylę X albo Berlin teraz. Może właśnie tak być. Coś, to i to prawie na B.
No nie, Bos Baskonia trzy porażki z rzędu. Tutaj Monako myślę, że po, po porażce z Crveną Zvezda no trafili idealnego tutaj rywala, żeby się przełamać. No i Słowenia, Norwegia, B T T S. Mocny dubel dzisiaj ode mnie, trzy trzydzieści dwa kursiwo. No wczoraj się udało fartem, może dzisiaj też się uda fartem. No i dobra, Wentek będzie drugi. Tutaj oczywiście dwa pięćdziesiąt siedem punktów będzie dopisane, nie tak jak wczoraj było na filmie, bo pomyliłem, pomyliłem mecz. Tam na dzisiaj, na wczorajszy Ruzomberok był troszkę większy kurs, także tutaj biorę wszystko na klatę. Słowacja, Puchar, piłka nożna, Spartak Trnawa ma dzisiaj wygrać z Podbrezową po kursie jeden sześćdziesiąt osiem i również tutaj Słowenia, Norwegia, obie drużyny strzałem gola lub powyżej dwa i pół gola po kursie jeden sześćdziesiąt osiem. Też fajna sklejka, dwa osiemdziesiąt dwa łącznie wyszło. No i z racji tego, że lecimy alfabetycznie, to Sony będzie na końcu. Grecja, Anglia, Liga Narodów, Grecja ma tutaj strzelić gola, Słowenia, Norwegia, no to już trzeci raz się przewija ten meczek dzisiaj. Słowenia ma strzelić gola i wykonać co najmniej jeden rzut rożny, bo kurs jeden czterdzieści pięć i Macedonia Północna ma tutaj wygrać z Łotwą po kursie jeden pięćdziesiąt. trzy czterdzieści trzy z tego wyszło łącznie. No i Sony tutaj zmienia strategię, odrzuca kijki, idzie w siatkówkę. Tent Obrenovac, mam nadzieję, że to tak się czyta. Z P... Co? P S C, ty, ale Paris Saint-Cloud. No to kurde. I gospodarze mają tutaj pokryć handicap setowy plus półtora. Czyli plus półtora to muszą wygrać dwa sety. O, ciężka matma z rana. Ivero Monza, Olympiakos, tutaj również y, siatkarska Liga Mistrzów, tym razem mężczyzn. Y, powyżej trzy i pół seta ma być w tym meczu, jeden pięćdziesiąt cztery. dwa trzydzieści jeden wyszło. Więc się zastanawiam, czy półtora to wystarczy. trzy do dwóch, półtora, trzy i pół do trzy, do półtora, to dwa sety muszą wygrać. Dobra, wszystko tutaj się zgadza. Mamy dzisiaj omówione kupony. No, pozostaje mi życzyć udanej środy i widzimy czwartku, przepraszam, dzisiaj czwartek. Mi się myli przez te długie weekendy wszystko. I widzimy się jutro na kolejnym odcinku. Siemano, cześć!